Jakie są szanse na to, że termin zostanie odroczony, jeżeli mówimy o wymianie tych tachografów na inteligentne drugiej generacji?
Nie ma tutaj żadnych oficjalnych informacji mówiących w tą stronę, że jest jakakolwiek możliwość przesunięcia tych terminów. Mało tego, patrząc na legislację, te terminy zostały zapisane w rozporządzeniu unijnym 165, więc żeby zmienić to rozporządzenie, znowu musielibyśmy mieć cały proces legislacyjny lub wydać nowe rozporządzenie, co uważam, że w tak krótkim czasie nie jest w ogóle możliwe. Mało tego, wszystkie noty, które się pojawiają, czy to od Komisji Europejskiej, czy to od instytucji kontrolnych, takie jak w Polsce Główny Inspektorat Transportu Drogowego, mówią o tym, że te daty nie będą zmienione. Jedyne, co może się zadziać, to tak analogicznie patrząc do wstecz, jeżeli były jakieś problemy z zapotrzebowaniem na tachografy i tak dalej, to przez pierwszy jakiś okres czasu w danych krajach nie było to karane, ale ja bym na to nie liczył, tym bardziej, że, tak jak zaraz Państwu pokażę, inspektorzy mają obecnie narzędzia, dzięki którym w nowym roku bardzo łatwo spośród wszystkich przejeżdżających ciężarówek wychwycą te, które nie mają właściwego tachografu. I to jest jeden z moich punktów, że nie mamy co oczekiwać braku zmian terminów wymienionych tutaj, a terminy te najważniejsze są w tej chwili dwa.